Cześć, witajcie. Dziś chciałem porozmawiać z Wami na temat, e, dlaczego warto zawsze mieć zapasy. Zapasy żywności, wody i na przykład e, rzeczy do higieny osobistej e, i co kto potrzebuje. E, szczególnie w tych ciekawych czasach, niepewnych. E, warto e, przypomnieć sobie stare porzekadło, które mówi wyraźnie: e, człowiek przezorny zawsze ubezpieczony. Polecam. A więc co dokładnie i jak dużo ma tego być, to jest zależne od kilku czynników. Zależy, czy jesteśmy tylko my, czy może mamy pięcioosobową rodzinę. Zależy, gdzie mieszkamy, bo jeżeli jest to domek z dużym ogrodem, gdzie warzywa, owoce i zioła możemy mieć na bieżąco, a takie rzeczy jak na przykład kasza, ryż, makaron czy mąka, wystarczy, że kupimy raz w roku większą ilość. To oczywiście będzie dużo łatwiej do em, przetrwania jakiegoś kryzysu i nie musimy się martwić o to, że będziemy głodni. A jeżeli mieszkamy w bloku, a sklepy będą pozamykane, no to już jest trudniej z uprawami i wtedy trzeba kombinować i szukać e, gospodarzy, sadowników, od których moglibyśmy ewentualnie te roślinki kupić. No i ważne jest też to, co kto je i jaki tryb życia prowadzi. E, w moim przypadku będzie o tyle łatwiej, ponieważ od wielu lat moje odżywianie jest wyłącznie roślinne, a jedyne, co jest pochodzenia odzwierzęcego w moim jadłospisie, no to są jajka od szczęśliwych kurek oczywiście.
Tak więc, jeżeli znasz się trochę na ogrodnictwie i masz swój kawałek ziemi, a jeszcze lepiej jak jest na niej studnia, to choćby się paliło i waliło, przetrwasz każdy kryzys. Oczywiście w moim przypadku życie blisko przyrody, własne ekologiczne uprawy i zapasy żywności to nie tylko zabezpieczenie w razie kryzysu, ale także możliwość unikania marketów, tego całego zgiełku, toksycznego systemu i takich samych ludzi, którzy by ci wydrapali oczy tylko dlatego, że nie jesteś taki sam jak wszyscy. U moich dziadków e, zapas pożywienia był właściwie od zawsze. E, Pod domem była piwniczka i spiżarnia jednocześnie. W odpowiedni sposób e, przechowywano tam różne różności, tak jak na przykład przetwory, sałatki, konfitury, warzywa, różne kiszonki, nalewki, syropy i tak dalej. A na strychu mieliśmy suszone zioła, owoce i wszystko to, co można było odpowiednio wysuszyć i długo przechowywać, nawet przez kilka lat. Teraz ludzie są celowo przyuczani, żeby nie powiedzieć programowani przez korporacyjne media. Prowadzone są różne kampanie, by nie kupować na zapas. Nie wiem, czy zauważyliście na przykład reklamy sklepów zawsze otwarte, zawsze po drodze, otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę, najlepsze ceny tylko u nas, chwilówka i tak dalej. Jesteśmy systematycznie rozleniwiani dosłownie na każdym kroku. Tymczasem wystarczy spojrzeć filmiki pokazujące, jak zachowujemy się, jak ludzie się zachowują w supermarketach, gdy jest jakaś tak zwana promocja, okazja, żeby kupić na przykład tego biednego karpia albo klapki w promocyjnej cenie. No to daje to też pewien pogląd, jak mogą się zachowywać ludzie, kiedy naprawdę zacznie brakować tej żywności w sklepach. Nawet nie chcę o tym myśleć, ale dzisiaj taki scenariusz wcale by mnie nie zaskoczył.
Proszę Państwa, proszę się cofnąć!
Dojdę do kolejeczki i wszyscy tu zostaną.
Dobra, no, masz tam.
Proszę Państwa, nie pchamy! Stoimy w miejscu!
Naprawdę proszę, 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 proszę dalej od wejścia, proszę nie zabierać.
Turn the page and I'll forget. Hear me out, now I won't regret, regret, regret. Turn the page and I'll forget every word I say. This moment in front of me, don't let it go.
Już pusto.
Patelni biorą, bo wszystkim dziesięć patelni.
I leave behind the story of my life, filled with nothing but the dreams of others, others. I don't wanna leave behind the book of empty lies. I don't wanna leave behind the story of my life.
Kurde.
Jezu.
Seba, weź mi też! To jest najlepszy pomysł. Pewnie. Ja myślę, że pana ktoś poda do tyłu. No nie, ja raczej nie sądzę. Znaczy pani, że nie jestem sam. A jak ja Ja pani nie puszczę.
Cofnijmy się na chwilę w czasie do tej oficjalnej komuny, no bo dla tych, co jeszcze nie wiedzą, to komunizm wcale się nie zakończył, tylko przepoczwarzył. Ma się dobrze i nazywa się tak zwaną, tak zwana demokracja. Dodam tylko, że prawdziwa wolność to nie jest jakaś polityczna demokracja. W prawdziwej wolności to ty decydujesz i ponosisz konsekwencje, a w tak zwanej demokracji to większość decyduje za ciebie, a konsekwencje nadal ty ponosisz. A jaka jest ta większość, no to chyba każdy z nas widzi. Pamiętam doskonale, że wtedy wiele towarów było reglement, reglema, reglementowanych. Trzeba było mieć kartki, no i pieniądze oczywiście. Jeszcze nie było pewności, że w sklepie cokolwiek będzie. A dziś mamy pieniądze, w sklepach jest właściwie wszystko, a nawet więcej niż potrzeba nam. Co prawda ma gównianą jakość, bo przecież ludziom zależy przede wszystkim na tym, żeby było tanio i smacznie, no niekoniecznie zdrowo. Ale niestety ludzie stracili potrzebę robienia zapasów, a to w moim przekonaniu błąd. Trochę pogoda się zepsuła i muszę zmienić lokalizację nagrywania. Szukamy fajnej miejscówki. Um, pod jakimś drzewkiem najlepiej. Jakaś impreza tam chyba się dzieje dzisiaj. Pada deszcz, a ja sobie siedzę tu i moknę, chociaż pod tym drzewkiem jeszcze nie jest tak źle. Mam nadzieję, że tutaj mi nie, nie zamoczy totalnie. Um, cóż, o zapasach można by mówić długo i co i w jaki sposób można na przykład suszyć i gdzie przechowywać, dlatego takie szczegóły zostawię mm, dla Was w komentarzu i w opisie. W naszej szerokości geograficznej od dziesiątek, a nawet setek tysięcy lat ludzie robili zapasy, oczywiście nie tylko na zimę. Wyobraźmy sobie na przykład, że z jakiegoś powodu następuje Ogólnokrajowa awaria zasilania w energię elektryczną, a tym samym cały ten system zaopatrzenia w żywność po kilku dniach będzie, kolokwialnie mówiąc, leżał. Przestaną działać lodówki i nie da się złożyć zamówienia, bo przecież nie będzie działać internet. Nie uda się dostarczyć żywności do sklepów, ponieważ no, będą kłopoty z transportem spowodowane choćby tym, że bez prądu no, utrudnione będzie wypompowywanie paliwa ze zbiorników. Choćby to. Oczywiście w tej całej filozofii przygotowań na trudne czasy nie chodzi o to, by kreślić wyłącznie apokaliptyczne scenariusze typu globalna awaria prądu lub jakaś wojna. Swoją drogą nie wiem, czy zauważyliście, ale dzisiaj wojna jest informacyjna, a nie na czołgi i karabiny, to tak nawiasem mówiąc. Ale chodzi także e, przede wszystkim o przyziemne sytuacje e, typu zapomniałem, że jest jakieś święto państwowe, e, sklepy zamknięte i nie mam zapasów, albo wracam z urlopu, ale kiedy nie było mnie w domu, zepsuła się lodówka e, i nie mam nic do jedzenia. Ja wyciągam z takich sytuacji na przykład słoik z sałatką i mam co jeść. Proste. Podsumowując, uważam, że zapasy głównie żywności warto mieć. Bez znaczenia, czy mieszkamy w domku z ogrodem, czy w bloku z piwnicą. Większe na dłuższy okres lub mniejsze i na bieżąco, ale jednak taki nawyk warto w sobie wyrobić. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby wyrobić sobie nawyk i jak największy zapas, zgadnijcie czego? Spokoju. Dlaczego? Ponieważ gdy z jakiegoś powodu czegoś nam nagle zabraknie, no to tylko spokój może nam znaleźć na to rozwiązanie. Trzymajcie się, cześć.